Witam ba- Was bardzo serdecznie w najnowszym programie e, Question. Tak, e, w tym tutaj będziecie e, mi zadawać pytania, na które ja będę odpowiadać w, w odcinkach. Zadawajcie pytania w komentarzach, a również ja będę zadawać wam pytania mm, dotyczące moich, moich filmików. Tak. To nie będzie seria regularna. To be, tak jak reszta, na przykład Bubbles Here, czy This is Me, This is Me, czy też Jak być genialną dziewczyną. Tak. Pytanie na dzisiaj <laughs> właśnie tej serii dotyczy. Chodzi o to, w jaki dzień tygodnia będą nowe odcinki Jak być genialną dziewczyną. E, tak, to jest pytanie do Was. Jeszcze pytania od Was nie dostałam, ponieważ to jest dopiero pierwszy odcinek. Ale mam nadzieję, że w następnym odcinku się już pojawi. Cześć!